Dzień dobry. Marcin Bójko, fotograficzny programbeznazwy, Digital Photo Video. Jak zwykle gościnnie u chłopaków z programu. Dzisiaj fotografia produktowa na grubo. Nie patrzcie na mnie. Bardziej chodzi mi o miejsce, w którym jesteśmy. Jesteśmy w studiu Dookoła. Studio, które ma jedną z największych cykloram w Warszawie. dziesięć na piętnaście metrów. Tak naprawdę mokry sen fotografa produktowego. Taka cyklorama pozwala wstawić tutaj bez kitu jacht. Tutaj spokojnie jesteśmy w stanie sfotografować samochód. Fotografujemy teraz dosyć duże elementy, aczkolwiek to studio jest troszkę przerośnięte jak na te fotele. Niemniej jednak takie elementy, które na pierwszy rzut oka, co jest trudnego w sfotografowaniu fotela? Ano, kurczę, jest taki <laughs> drobny detal. Zwróćcie uwagę, ile one mają chromów na sobie. I chrom to jest najgorsza rzecz do fotografowania pod słońcem z punktu widzenia fotografii produktowej. Zapewne pamiętacie fotografię na Allegro Sprzedam czajnik, które ludzie sobie jaja robili. Pozując nago, fotografując czajnik chromowany. I to jest mniej więcej taka sytuacja, w której wszystko, co mamy dookoła, odbija się w tych nieszczęsnych chromach. Dlatego takie ogromne studio z taką wielką cykloramą jest zbawieniem w tej sytuacji. Dlatego, że mamy dużą białą powierzchnię. Ta duża biała powierzchnia zapewnia nam to, że nie mamy, nie mamy odbić takich niekontrolowanych od przedmiotów, od ścian i tak dalej, dlatego że ściany są tak daleko, że będą czarne. Dzięki temu mamy albo białą podłogę, która gdzieś tam ucieka w szarości, albo mamy czerń. To, co powinno być w fotografowaniu chromowanych rzeczy. Jakby to studio załatwia nam, zdejmuje nam od razu problem z tym nieszczęsnym chromem. Jedyne, na co trzeba uważać, to żeby nie sfotografować odbicia aparatu. Na całe szczęście tu nie ma elementów sferycznych, bo gdyby był element sferyczny, to byśmy od tego nie uciekli. Ponieważ nie ma elementów sferycznych, tylko są jakieś takie mniejsze lub większe płaszczyzny, to można ustawić tak ten sprzęt, że nie będziemy fotografować yy, siebie samych. Tutaj taką ciekawostką, zamówieniem klienta było to, że musimy sfotografować te fotele, wszystkie fotele, piętnaście foteli, każdy w tej samej pozycji. Żeby sobie z tym poradzić, zrobiłem taki szablon, który przykładamy do fotela.
To nam określa wysokość fotela i mam tutaj zaznaczone na podłodze trzy punkty, w których zatrzymuje się z kolei ten wskaźnik wysokości, jednocześnie odległości, regulujący kąt. Dzięki temu zdjęcia, oprócz tego tu są trzy punkty na kółka foteli, dzięki temu zdjęcia, kiedy będę je w komputerze montował, to będą wyglądały, jakby zmieniały się tylko i wyłącznie kolory, kolory tych foteli. Tak? Będzie można, można przełączać fotele między sobą, co z punktu widzenia strony internetowej i sklepu internetowego jest bardzo, bardzo miłym rozwiązaniem dla, dla prowadzących sklep. Problem, problem z fotografowaniem takich rzeczy, chromy to jedno. Druga, druga rzecz, no, niektóre fotele są czarne, niektóre są kolorowe. Fotografowanie czarnego na białym to zawsze jest duże wyzwanie, ponieważ czarny kolor, no czarny kolor jest czarny, tak? Jeżeli będziemy go fotografować z przodu, to zwykle wychodzi płasko, czy oświetlać z przodu. Dlatego światło jest ustawione w ten sposób, że świecimy z góry. To jest w zasadzie główne światło oświetlające scenę. Rozciąga się, jak widzicie, przed i za fotel. Dzięki temu mamy również światło z kontry, które ładnie odbija się na niektórych powierzchniach i wraca do, do obiektywu i dzięki temu mamy takie fajne gradienty. Na czarnych powierzchniach mamy takie fajne, błyszczące gradienty, które nadają plastyki temu, temu zdjęciu. Do tego, do tego jest już klasyczne oświetlenie takie, rzekłbym wręcz beauty, to znaczy główne światło na ustawienie fotela w tej pozycji, główne światło pochodzi z głębokiej okty i tutaj, tak jak się fotografuje często w studiu modelki, lampka rozświetlająca włosy, a żeby tło było bielusieńkie, to na tło jest ustawiona lampa po prostu z dużą czaszą, która wali w tą cykloramę. Jakby dzięki temu, że tu jest cyklorama, to y, mogę sobie świecić, mogę sobie do, dowolnie zmieniać kąt. Wystarczy, że walnę gdzieś tam w, w kierunku tego światła, też w kierunku tego tła, ponieważ jest też duża przestrzeń. Tego być może nawet na filmie nie będzie widać, bo ta biel gdzieś niknie w tle. Dzięki temu, że jest taka duża przestrzeń, to światło odbite od tego białego tła nie wraca nam do, do fotografowanego obiektu, nie dorzuca dodatkowego światła, które mogłoby nam coś zepsuć, zepsuć ekspozycję, wrócić do obiektywu i zepsuć, spowodować flary i tak dalej.
Parametry ekspozycji jak w fotografowaniu ze światłem błyskowym, to znaczy zrobiłem wszystko, żeby po pierwsze fotografować na przysłonie osiem, bo mamy największą głębię, czy największą ostrość w stosunku do głębi ostrości, taki, taki balans. No i do tej, do tej przysłony dobrana jest po pierwsze moc lamp, po drugie moc tej lampy i po kolei te wszystkie lampy. I teraz, żeby jeszcze Wam pokazać, jak działa to światło w, tej, w tym studio, to zrobię taki manewr, że będę po kolei odłączał lampy i zrobię kilka zdjęć, które pokażą, jak wychodzą, jak wychodzą zdjęcia właśnie w poszczególnych wariantach oświetlenia. Czyli wyłączę najpierw, wyłączę najpierw lampy efektowe, czy zostawię sobie, a wyłączę wszystkie lampy, będzie szybciej. I teraz e, zaczniemy od lampy na tył. O. Zaczniemy od lampy na tył. Proszę, sam kontur fotela. Teraz lampy z góry. Wyłączę lampy. Lampy tylne, dam lampy z góry. Lampy z góry. Proszę. Jakby cała struktura tego fotela, to światło z góry sprawiło, że mamy ładnie, ładnie zarysowaną jakby strukturę, jednocześnie fakturę, bo ono jest troszkę z kontry, więc jednocześnie fakturę tego fotela. Teraz ta lampa, która daje nam kształt tego fotela, wydobywa, wydobywa jego kształt. Włączę też tą lampę z kontry, żeby ona niestety jest, ona nie ma swojego własnego radiowego wyzwalacza, więc nie błyśnie sama z siebie. Mogę ją wyzwolić jedynie w parze z którąkolwiek inną lampą. Tutaj widzimy różnicę. Takie delikatne, delikatne rozświetlenie na tyle tego fotela. No i teraz wszystko zusammen do kupy, czyli wszystkie lampy. Proszę bardzo. Efekt jest taki. No i co? Następny fotel.
No i dobra, ustawianie fotela na pozycji. Czyli tak, najpierw trzy, trzy kółeczka na znaczniki. Dlaczego nie pięć kółeczek, skoro to jest pięć kółek na znaczniki? No bo żeby zorientować prawidłowo pięciokąt na płaszczyźnie, wystarczą trzy punkty. W przestrzeni również wystarczą trzy punkty. No i największy przyjaciel tej sesji, szmatka. Jakkolwiek głupio to nie brzmi, szmatka z Biedronki, która służy do, do czyszczenia, bo wystarczy dotknąć ten chromowany fotel, już zostają odciski palców. Może dla, dla organów ścigania ok, natomiast dla fotografa niespecjalnie. To jest zgodnie z zasadą, że jak wycisz, wyczyścisz raz, to wyczyścisz raz, a i nie musisz dalej retuszować. Jak nie, wyretusz, jak nie wyczyścisz, tylko retuszujesz, to trzeba retuszować trzy razy. Więc żeby mieć mniej roboty. Dobra, najpierw wysokość. Ma bardzo ważna rzecz dotycząca tego studia, a w zasadzie miejsca, bo to jest Instytut Lotnictwa, a dokładnie były Instytut Lotnictwa, czy hangary byłego Instytutu Lotnictwa, także na brak przestrzeni tutaj nie narzekamy. A tu po sąsiedzku ma siedzibę firma Xemcom, która jest firmą od budowy wszelkiego rodzaju scenografii. Oni zrobią wszystko. Więc jeżeli potrzebujemy, nie wiem, ścianki, łazienki, wanny, nie wiem co, eleganckiego pokoju z widokiem za oknem. Wszystko jesteśmy w stanie tutaj u nich zamówić do sesji. Więc po pierwsze odpada problem transportu. To jest mega ważna rzecz, bo przejeżdża po prostu przez drzwi i gotowe. No i pomysły mają niesamowite, więc na pewno są w stanie po pierwsze zbudować wszystko, a po drugie zaproponować dużo fajnych, dużo fajnych rozwiązań. A jak trzeba coś przyciąć, czy zrobić tego typu szablon, to są w ogóle do, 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 do rany przyłóż, dlatego że robi się takie rzeczy od razu. Wystarczyło się przejść przez, po stolarni, znaleźć kilka ścinków i już mamy gotowy szablon. To ostatni fotel, tak? To ostatnia niedziela. Jeszcze skubańcu dasz to w końcu, w końcowych tych odrzuconych scenach, tak? No dobra, pani. To co, sprawdzamy, czy wyszły?